Cześć! Dzisiaj na temat główny biorę makijaż wodoodporny. W Sephora mamy kilka fajnych produktów wodoodpornych, wodoopornych. Wybrałam kilka swoich ulubionych i dzisiaj chciałabym Wam je pokazać i trochę Wam o nich opowiedzieć. Jak widzicie, postawiłam na kobiecy ultra glamour look, który jest troszeczkę inny niż zazwyczaj widzimy w propozycjach makijaży wodoodpornych, które zwykle są delikatne, bardziej takie plażowe albo letnie. Natomiast jeżeli szukacie inspiracji w makijażu, który będzie fajną propozycją na wieczór, na imprezę, może być nawet na basen, może być na plażę, deszcz też może sobie padać, może nawet lać. Ten makijaż przetrwa tak naprawdę wszystko. Jeżeli zatem szukacie produktów wodoodpornych, dobrych właściwie na każdą okazję, obejrzyjcie film. Cerę wcześniej przygotowałam, nawilżyłam ją, więc teraz jest gotowa do aplikacji podkładu. No i właśnie podkładem, który zaaplikuję, będzie podkład Water Blend z marki Make Up For Ever. I ten podkład, słuchajcie, jest wodooporny, natomiast śmiało z ręką na sercu mogę go porównać do podkładu, znaczy mogę zakwalifikować go do podkładu, który zniesie absolutnie wszystko. Czy jesteście na siłowni, czy pływacie w basenie, czy potrzebujecie ekstremalnie trwałego podkładu, to jest podkład, który naprawdę idealnie się do tego sprawdzi. Cała y, tajemnica w tym podkładzie tkwi w aplikacji, ponieważ y, musimy tutaj zwrócić uwagę na właśnie szczególny y, moment nakładania tego podkładu. Co mam na myśli? Ten podkład w osiemdziesięciu procentach złożony jest z wody, więc głównym błędem, jaki najczęściej pojawia się i popełniamy w aplikacji tego podkładu, jest aplikacja Beauty Blenderem. Beauty Blender oczywiście przed aplikacją musimy zwilżyć wodą, no a jeżeli w tym podkładzie jest znowu osiemdziesiąt procent wody, to Beauty Blender wypije nam jeszcze wszystko, co jest w tym podkładzie i nałożymy sam pigment i to jeszcze bardzo nierównomiernie. Więc przy aplikacji tego podkładu Beauty Blender odkładamy na bok. Mam tutaj specjalny pędzel do aplikacji tego podkładu, pędzel z syntetycznego włosia najwyższej jakości, taki, który jest troszeczkę puchaty i zapewnia mm, tak naprawdę wielofunkcyjność w aplikacji tego podkładu. Możemy pracować warstwowo i w zależności od tego, jak bardzo kryjący efekt chcemy uzyskać na twarzy, nakładamy dokładnie tyle warstw. Ale aplikacja tego podkładu też jest wyjątkowa. Jak? Już Wam pokazuję. Pierwszym krokiem przed aplikacją podkładu jest mocne wstrząśnięcie. Warstwa wodna musi się połączyć z pigmentem. I tak podkład jest gotowy do aplikacji. Niewielką ilość nałożę na dłoń, nabieram na pędzelek. I jak wygląda aplikacja na twarzy? Najpierw ruchy wklepujące, tak żebyśmy zobaczyli ten podkład na twarzy. To jest bardzo cienka warstwa, ale widoczna. I dopiero po chwili, dosłownie po kilku sekundach, robimy ruchy koliste, czyli rozprowadzamy.
po całej twarzy. Chodzi o to, żeby ta wygląda całkiem naturalnie i bardzo fajnie, subtelnie prowadzi światło na twarz. Korektory pod oczy. Mam tutaj dwie propozycje. Jedna Make Up For Ever, druga Bare Minerals. Make Up For Ever, właściwie kamuflaż, ale oczywiście wodoodporny, który właściwie też przetrwa wszystko. Druga propozycja Bare Minerals, która teoretycznie nie jest, ale testowałem wody i chciałam go właśnie dzisiaj Wam bliżej pokazać. Ten korektor z klasyki woalce, tak żeby tylko i wyłącznie uzyskać delikatny efekt zmatowienia. Ja go nałożę bardziej w strefie T i naprawdę niewielką ilość. Czas na wymodelowanie. Jest jakby kompakt wypiekany specjalną żelową formułą, dzięki czemu absolutnie nie tworzy smug. Natomiast jest też specjalna metoda aplikacji. W środku znajdziecie wzór fali, która wyznacza moment prowadzenia pędzla, czyli idziemy z falą i robimy kolisty ruch, dzięki czemu idealnie nabieramy produkt na pędzel i aplikujemy na twarz. Ocieplę koloryt cery, aplikując bronzer także na czoło i na szyję. Do makijażu oczu wykorzystam całkiem nowe żelowe farbki do oczu, które znajdziecie w dwóch różnych fakturach. Bardziej perłową i matową. Mają naprawdę przepiękną fuzję kolorów, więc w zasadzie chyba każdy znajdzie odcień dla siebie. Ja wybieram I pięćdziesiąt i L pięćdziesiąt cztery, bo chcę uzyskać bardzo szybko naturalny, świetlisty efekt. Farbki można nakładać na dwa sposoby, albo palcem, albo pędzlem. Pędzel moim zdaniem daje większą precyzję i jest łatwo pracować tymi farbkami warstwowo, a to znaczy, że nakładamy jedną warstwę ruchem kolistym najlepiej. Uwielbiam ten kolor, bo daje szybko i prosto naprawdę fajny efekt. Ten cień akurat można stosować właściwie w każdym makijażu, jako baza albo samoistnie. Nakładam go prawie pod łuk brwiowy i delikatnie zaschnie, kolejna warstwa i tak naprawdę z każdym kolorem, więc pędzelkiem naprawdę bardzo ładnie, łatwo i wygodnie się aplikuje te cienie. I teraz trochę ciemniejszy akcent, ciemniejszy cień. Zmienię pędzelek na mniejszy i bardziej płaski, rozprowadzę go na dłoni i aplikuję na dół oka. Teraz czas na zalotkę. Wodoodporna maskara, którą ostatnio bardzo lubię, Better Than Sex marki Too Faced. Świetna szczoteczka, idealnie sprawdza się do moich gęstych, ale krótkich rzęs. Jeżeli chodzi o makijaż brwi, wybrałam Ka-Brow marki Benefit, żelowa pomada, oczywiście wodoodporna, która zapewnia precyzyjny makijaż brwi, no i oczywiście przetrwa każde warunki. Pomadę do brwi możemy zaaplikować pędzelkiem, który jest w opakowaniu. Dokładnie tak to wygląda, ale ja mam swój idealny do brwi, który bardzo lubię i właśnie jego dzisiaj użyję. Zostały mi już tylko usta. Dzisiaj stawiam na wyrazistą czerwień w graficznym wydaniu. Oczywiście wodoodporna konturówka i wodoodporna pomadka. Tym razem stawiam na Smashboxa Always On Liquid Lipstick w wersji pomarańczowej zębów.
Kolorach. Myślę, że w tak szerokim asortymencie każdy z Was znajdzie coś dla siebie. No dobrze, pora sprawdzić od a które wybrałam.